Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj będę mógł powiedzieć, niestety mam dla Was <laughs> bardzo dobrą wiadomość. Dlaczego taka formuła? Otóż taka formuła, ponieważ w końcu się przemogłem i rozpoczynam cykl spotkań z dramatem Stanisława Ignacego Witkiewicza, czyli z Szewcami. Jest to jedna z najtrudniejszych lektur, które się pojawiają w szkole średniej. Nawet studenci polonistyki mają pewnego rodzaju uprzedzenie w stosunku do szewców, o ile powieści Witkacego są raczej atrakcyjne, są bulwersujące, są dziwne, są groteskowe, ale jednak czyta się je raczej, nawet mógłbym powiedzieć, że z pewną perwersyjną przyjemnością. To Szewcy jako dramat, w którym mieszają się rozważania dotyczące historii, społeczeństwa, wszystko jest to przyprawione groteską i poczuciem absurdu, tak? To wszystko powoduje, że szewcy są trudni w odbiorze, że to nie jest taka lekka, łatwa i przyjemna sztuka, w której możemy sobie swobodnie się poruszać. Nie, tutaj niestety mamy do czynienia ze sztuką, nad którą pracował Witkacy bardzo długo. To jest sztuka, której poświęcił najwięcej czasu. Podtytuł sztuki brzmi Naukowa sztuka ze śpiewkami w trzech aktach, 1934, a wiemy z badań historyków literatury, że zaczął pisać Szewców Witkacy jeszcze przed rokiem 1930, a więc poświęcił jej bardzo dużo czasu, uwagi i starał się chyba w Szewcach zamknąć bardzo wiele ze swoich teoretycznych rozważań na temat sztuki, na temat dramatu i tego wszystkiego, co będziemy mogli uznać za dla Witkacego interesujące. Oczywiście nie da się zrozumieć Szewców bez kilku podstawowych kontekstów, które nam chyba dosyć ładnie obudują ten oto dramat. Dobrze, zacznijmy od tego, że jesteśmy w latach 30. albo na przełomie lat 20. i 30. Po początkowej euforii związanej z końcem I wojny światowej i po pierwszych 10 latach, no czyli latach 20., które chyba w Europie i w świecie były dosyć spokojne, zważywszy na to, co działo się w latach 30., tak? To w latach 30. mieliśmy do czynienia z już takimi bardzo niepokojącymi wibracjami, drganiami, drżeniami, które przetaczały się po całej kuli ziemskiej. Ktoś kiedyś powiedział, i to chyba wielu historyków jest w stanie zgodzić się na taką metaforę, że dwudziestolecie międzywojenne to tak była tak naprawdę przerwa w meczu, którego pierwszą połową była pierwsza wojna światowa, a drugą połową była druga wojna światowa. Więc cóż takiego dziwnego działo się w latach 30.? A więc po pierwsze, zaczęły nabrzmiewać tendencje katastroficzne. Jeżeli z katastrofizmem spotkaliśmy się już w Młodej Polsce, to w Młodej Polsce ten katastrofizm nie był oparty na takiej obserwacji rzeczywistości, obserwacji sił politycznych, ich rozkładu, dynamiki i rywalizacji w obrębie jakiegoś kontynentu. Czyli, krótko mówiąc, na przełomie XIX i XX wieku w Europie było stosunkowo spokojnie i ludziom żyło się dobrze. Nieprzypadkowo przecież tę epokę nazywa się Belle Époque, czyli piękna epoka. Tak? No więc te przeczucia katastroficzne w młodej Polsce na przełomie wieków wynikały raczej z takich przemyśleń natury filozoficzno, społeczno, kulturowej, tak? Czyli ci katastrofiści na przełomie wieków byli przede wszystkim przerażeni tym, że świat się może skończyć, kultura się może wypalić, że zmierzamy donikąd, zjadamy swój własny ogon i tak dalej, i tak dalej, jako oczywiście, jako kultura, jako cywilizacja. Natomiast katastrofiści, którzy z niepokojem wypatrywali dnia jutrzejszego w latach 30., mieli o wiele solidniejsze chyba podstawy do tego, żeby się bać. Bo po pierwsze, lata 30. przynoszą nam ogromny kryzys ekonomiczny, który chyba można uznać za rozpoczęty przez wielki krach na giełdzie w Nowym Jorku. No a potem to się posypało i potoczyło po innych przestrzeniach geograficznych. Dalej. Rok 1933, do władzy dochodzi <laughs> Adolf Hitler, który z kaprala, bo takiego stopnia się dosłużył w pierwszej wojnie światowej, z kaprala awansował na człowieka mającego władzę nad życiem i śmiercią w Niemczech, które zamieniły się w Niemcy nazistowskie. We Włoszech pojawia się Benito Mussolini, w Hiszpanii również pojawiają się siły, które wydają się mieć mało wspólnego z demokracją, bądź też z jakimiś takimi bardziej liberalno-wolnościowymi wartościami. Dodajmy sobie do tego jeszcze rosnące w siłę takie skrajne ruchy, również narodowe i rewolucyjne, czyli komunistyczne. Pomyślmy sobie tym razem jeszcze o Polsce. No w Polsce, chociaż ja nie jestem miłośnikiem historii dwudziestolecia międzywojennego, bo dla mnie to jest historia polityki, a nie historia historia, więc tam się delikatnie jestem w stanie pogubić i muszę sięgać do różnych źródeł, żeby skonfrontować swoją wiedzą albo niewiedzą z tym, co faktycznie <laughs> się tam działo. Ale w W Polsce dwudziestolecia międzywojennego mieliśmy społeczeństwo podzielone, no, można chyba nawet swobodnie powiedzieć, że spolaryzowane. Z jednej strony mieliśmy zwolenników silnej ręki, zwolenników sanacyjnych rządów, a z drugiej strony mieliśmy zwolenników lewicowych i takich komunizujących niemalże partii. Ten powoli wrzący i zmierzający do eksplozji garnek, w którym gotowało się polskie społeczeństwo, no, był bardzo uważnie obserwowany przez Witkacego. I to, co wcześniej być może przeczuwał, tak, końcówka lat 20., wtedy chyba zaczynał myśleć nad szewcami, czyli to, co pod koniec lat 20. zaczynał przeczuwać, to w latach 30. no, przybierało bardzo niepokojącą formę, bardzo niepokojący kształt tego, co chyba przed oczami Witkacego się pojawiało. I nie można szewców w pełni zrozumieć, nie można cieszyć się, chyba to nie jest dobre słowo, ale niech będzie, nie można cieszyć się tym dramatem, jeżeli nie zna się przynajmniej części rzeczywistości politycznej, społecznej dwudziestolecia międzywojennego. I chociażby dlatego ta sztuka, ten dramat Witkacego jest trudny, ponieważ my musielibyśmy zbudować sobie pewną bazę danych dotyczącą tamtych czasów, żeby móc konfrontować to, co dzieje się w szewcach, z tym, co Witkacy obserwował i co chyba chciał skomentować przy pomocy swojej sztuki. Podtytuł, czyli Naukowa sztuka ze śpiewkami w trzech aktach, każe nam podejrzewać, że szewcy będą pewnego rodzaju traktatem, że będą wypowiedzią mającą charakter, dam cudzysłów ogromny, charakter naukowy, poświęcony czemuś takiemu, co się nazywa historiozofia. Historiozofia to jest nauka, no niech będzie nauka, zajmująca się sensem istnienia takich, a nie innych wydarzeń historycznych. Prawdziwa historia bada fakty, bada przyczyny, bada skutki i stara się znaleźć jakieś tam połączenia pomiędzy poszczególnymi wydarzeniami. Rzadko kiedy taka prawdziwa szkolna historia zajmuje się odpowiedzią na pytanie, jaki jest większy sens historii, dlaczego wydarzenia toczą się w taki, a nie inny sposób, jak można zinterpretować takie, a nie inne wybuchy w społeczeństwie, takie, a nie inne wydarzenia, takie, a nie inne klęski albo zwycięstwa. A Witkacy oczywiście jest intelektualistą, jest twórcą, więc może sobie pozwolić na taką oto historiozoficzną opowieść, w której ramach będzie Będzie zastanawiał się nad różnymi przemianami, z jakimi może spotkać się społeczeństwo nowoczesne, społeczeństwo umasowione, społeczeństwo, które powstało no właśnie w XX wieku, które nie było już społeczeństwem poskładanym z indywidualnych przedstawicieli społeczeństwa, przepraszam za nadużywanie tego słowa, ale było społeczeństwem masy, w której to masie pojedynczy człowiek ginął i zamieniał się w taką ślepą, głuchą i niemą komórkę należącą do wielkiego organizmu społecznego. Witkacy nie napisał swojej sztuki oczywiście w sposób w 100% poważny. Mamy w tej sztuce takie elementy komediowe, mamy w tej sztuce elementy zabawowe, niemalże karnawałowe. Ta sztuka Szewcy jest klasycznym przykładem groteski. Jeżeli gdzieś tam będziecie się uczyli na temat groteski i będziecie przeczuwali, że groteska się może znaleźć na maturze, to w przypadku Szewców mamy tam groteskę niemalże w 100% stężeniu, a więc tam wszystko od początku do końca poddane jest temu przeobrażeniu, które zamienia świat przedstawiony w taką pozbawioną ram, pozbawioną kształtów, amorficzną przestrzeń, w której bez przerwy coś budzi nasz niepokój, bez przerwy coś nie jest tym, czym się może wydawać i na pewno nie będziemy traktowali bohaterów Szewców w sposób taki, jak traktujemy bohaterów realistycznych. Czyli oni są nośnikami pewnych idei i nie zastanawiajmy się nad prawdopodobieństwem ich wyborów, ich motywacji, ponieważ to wszystko jest poddane logice groteski, która z kolei ma wyśmiać albo zobrazować różnego rodzaju patologie, które Witkacy widzi w społeczeństwie, a które jest napędzane nowoczesnością, bardzo szeroko rozumianą nowoczesnością, zarówno na płaszczyźnie społecznej, cywilizacyjnej, jak i być może też politycznej. To chyba wszystko tak tytułem wstępu. Kolejne nasze spotkanie będzie poświęcone bohaterom Szewców. No i tam to już będzie, myślę, że mniej teoretycznie, a bardziej praktycznie, ponieważ zbliżymy się bardzo mocno do samego tekstu dramatu. Trzymajcie się, pozdrawiam.